Witam Państwa, tu Marek Skowroński, telewizja internetowa i blog W Rzeczy Samej. Dzisiaj naszym gościem jest rzecznik Prokuratury Okręgowej w Poznaniu.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa. Prokurator Łukasz Wawrzyniak, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Poznaniu.
Panie prokuratorze, 10 stycznia został zatrzymany ksiądz Łukasz Szydłowski. Proszę powiedzieć, z jakiego powodu i jakie są jemu postawione zarzuty?
Prokuratura Okręgowa w Poznaniu prowadzi przeciwko tej osobie, a także innym ustalonym podejrzanym postępowanie przygotowawcze. Mężczyzna ten rzeczywiście został zatrzymany i obecnie przebywa w areszcie śledczym. Na wniosek prokuratora taki środek izolacyjny sąd zastosował. Mężczyzna ten podejrzany jest o popełnienie przestępstwa z artykułu 271 paragraf 3 Kodeksu Karnego, artykuł 286 paragraf 1 Kodeksu Karnego, a także artykuł 21 paragraf 2 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 228 paragraf 3 Kodeksu Karnego. Krótko mówiąc, prokuratura ustaliła, że podejrzany, działając wspólnie w porozumieniu z inną osobą w celu osiągnięcia korzyści majątkowej, a także przyjmując korzyści majątkowe w kwotach od 100 do 200 zł, kontaktował inne osoby w celu nabycia certyfikatu covidowego, podczas gdy osoby, które taki certyfikat uzyskały, nigdy nie były zaszczepione. Czyli, krótko mówiąc, pomagał w wyłudzeniu poświadczenia nieprawdy poprzez wystawienie certyfikatu pomimo niezaszczepienia danej osoby. Mężczyźnie grozi do 10 lat pozbawienia wolności. Podczas przesłuchania nie przyznał się do stawionego zarzutu, odmówił składania wyjaśnień.
W jakiej wysokości są to korzyści majątkowe? Ile osób mniej więcej zostało zgłoszonych, które wręczały taką korzyść?
Łącznie to są korzyści majątkowa od 100 do 200 złotych, a mamy do czynienia na razie z ustalonymi 6 osobami, które ten mężczyzna, ten podejrzany kontaktował w celu uzyskania przez nich poświadczenia nieprawdy poprzez wystawienie certyfikatu szczepiennego pomimo niewykonania takiej szczepionki.
W tej chwili został zastosowany areszt tymczasowy tylko wobec księdza, czy jeszcze wobec innych osób?
Nie, to postępowanie toczy się wobec 5 podejrzanych, z czego 4 osoby, w tym również ten podejrzany, o którym mówimy, są tymczasowo aresztowane.
Czy należy się spodziewać dalszego postępowania i wydania wyroku w tym czasie, czy to może trwać jeszcze dłużej niż 3 miesiące?
Na pewno sprawa ma charakter rozwojowy, dlatego co do końcówki postępowania, czyli zakończenia, na razie trudno tutaj mówić o jakimś bliższym terminie. Oczywiście wyjaśniamy okoliczności całej tej sprawy, a także ewentualny udział innych osób w tym procederze wystawiania, potwierdzenia nieprawdy poprzez wystawienie certyfikatów covidowych pomimo niezaszczepienia.
Dlaczego Poznań prowadzi tę sprawę, a nie Kraków?
Nie potrafię, panie redaktorze, na to odpowiedzieć.
Nie wiem, bo tego nie wiem, niestety musiałbym to sprawdzić, ale nie jestem w stanie powiedzieć, dlaczego jest to Poznań.
Dobrze. Dziękuję uprzejmie. Wszystkiego dobrego, panie prokuratorze. Kłaniam się.
Dziękuję bardzo. Do widzenia, kłaniam się.
Dziękuję panu bardzo za te informacje i do usłyszenia.